No, w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w cinie i Szczebrzeszyn z jego w w ogóle pyta panie chrząszcz, po co będą rzeczy jest, okej?
Jak na Niemca to jest super.
O. I teraz w prawo.
Tutaj?
Halo, halo, halo. Jesteście tu razem i akurat wychodzicie, tak?
Pewnie, że razem, zawsze razem. Właśnie mamy zamiar przemieścić się w inne miejsce.
O, to super. Możecie mieć moją taksówkę. Musicie mi tylko odpowiedzieć na jedno pytanie, okej? Jest was teraz pięcioro, ale taksówka może zabrać tylko maksymalnie 4 osoby. Więc jakbyście teraz wytypowali tę osobę, która musi zostać i dopiero później pojedzie?
No to ja mogę na ochotnika i nie jadę.
Dlaczego?
No bo jestem dżentelmenem i uważam, że kobiety powinny pierwsze.
To kobieta nie ma prawa już decydować o sobie?
Ej, no moja droga, nie pozwolę zostać ci tutaj samej.
<laughs> Nie pozwolisz? Typowa próba zepchnięcia kobiety do roli istoty słabszej i podania kontroli ciągle żywego patriarchatu. Zmuszasz mnie do tego, żebym w geście protestu sama tutaj została.
Dlaczego zaraz sama?
Pojechali. No, kochani, życie to ciągłe wybory, ciągłe dylematy. A jakbyś ty z tego wybrnął? Napisz nam swoje rozwiązanie na www.sięgajponumer1.pl i sięgaj po nagrody.